Cześć, witajcie w kolejnym filmie o grze Minecraft. Dzisiaj odcinek szczególnie może być ciekawy dla tych ludzi, którzy często mają do czynienia z czerwonym proszkiem, ponieważ dzisiaj przedstawię wam nowy sposób transportu energii w górę. Jest to nowoczesny sposób, dostępny dopiero od kilku wersji, ponieważ do swojego działania używa pewnej właściwości półbloków. Pomysł dostałem w prywatnej wiadomości od użytkownika o nazwie Tomesy01. Jest to bardzo, moim zdaniem, dobry sposób transportu energii, jak nie jeden z najlepszych. Na pewno ma kilka pozytywnych aspektów, ma kilka wad, ja wam dzisiaj przedstawię, także pokażę wam, jak go zbudować oraz wytłumaczę, na jakiej zasadzie on działa. Życzę wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy od tego, jak ten nowy system transportu energii w górę wygląda. Tutaj to jest cała konstrukcja. Jak widzimy, tutaj mamy te półbloki, które pełnią bardzo dużą rolę w całym tym systemie. No i mamy odbiornik i nadajnik. Jak widzimy, wszystko działa poprawnie. Zacznijmy może od zalet tego nowego systemu. Największą zaletą jest zapewne to, że w porównaniu na przykład do tego systemu nie ma jakiegokolwiek opóźnienia w działaniu. Jak widzimy, używamy dźwigni, czerwona pochodnia od razu zmienia swoją polaryzację. W tym systemie natomiast, który jest zbudowany z czerwonej pochodni, mamy pewne opóźnienie. I to są tylko 4 bloki. Wyobraźmy sobie na przykład, że byłoby tu 100 bloków. Opóźnienie jest bardzo widoczne. Drugą zaletą jest to, że system ten używa mniej materiałów. Jak widzimy, w tym przypadku potrzebne są tylko półbloki oraz czerwony proszek, natomiast tak jak na przykład w tym, musimy już zbudować bardziej rozległe czerwone pochodnie. Teraz na jakiej zasadzie to wszystko działa? Przyjmijmy, że chcielibyśmy zbudować podobny system, lecz z pełnych bloków. Zaraz zobaczymy, że nie będzie to możliwe. Dobra, w tej chwili zbudowałem bardzo podobny system, aczkolwiek z pełnych bloków. Jak widzimy, w tym przypadku energia nie zostaje przetransportowana na kolejny blok. W tym przypadku, w przypadku tego nowego systemu, wszystko jest możliwe dzięki temu, że wprowadzono możliwość stawiania półpłytek odwrotnie, czyli do góry nogami. Jak wiemy, na zwykłych półpłytkach postawionych normalnie, czerwonego proszku postawić nie możemy. Jest to dopiero możliwe wtedy, gdy Postawimy półpłytkę do góry nogami. Teraz możemy swobodnie postawić czerwony proszek. I właśnie tej cechy używamy w tym nowym systemie. Przez to, że jest tutaj ta przestrzeń mała i przez to, że ten czerwony proszek możemy postawić na te półbloki, energia zostaje bez problemu przetransportowana na samą górę do naszego odbiornika. Teraz powiem Wam jeszcze kilka wad, a przy okazji pokażę Wam, jak dokładnie i najłatwiej zbudować ten system. Dobra, zaczynamy od budowy kolumny składającej się z dwóch bloków. Kolumna jest oczywiście o wysokości przez nas wybranej, w zależności od tego, do czego ma nam posłużyć. Dobra, gdy mamy już kolumnę, przechodzimy do następnego kroku, którym będzie wycięcie tak jakby szachownicy z tej kolumny. Generalnie ma to wyglądać dokładnie tak. Teraz na spodzie każdego z tych bloków tej szachownicy kładziemy jedną półpłytkę. Tutaj w przypadku najniższego bloku wystarczy, że wycelujemy na ten blok i półpłytka automatycznie się postawi. Trzecim krokiem jest zniszczenie pozostałych bloków pełnych, tak aby zostały nam tylko półbloki. I konstrukcja jest generalnie już gotowa. Teraz wystarczy, że postawimy na niej czerwony proszek. Na górze podłączymy jakiś odbiornik, na przykład czerwoną pochodnię. Na dole nadajnik, na przykład dźwignię. No i możemy sprawdzić, czy działa. Czerwona pochodnia się świeci, czerwona pochodnia zgasa. Jak widzimy, bez jakiegokolwiek opóźnienia. Ten system ma dwa znaczne wady. Pierwszą z nich jest to, że wymaga o jednej kratki więcej niż na przykład ten system, czyli musimy użyć dwóch kratek. A drugą wadą jest to, że co pewien odstęp musimy budować tak jakby przedłużacz sygnału. Bo jak wiemy, czerwony proszek sięga 15 kratek. I tak to generalnie działa. Teraz Wam jeszcze przedstawię, gdzie, w jakim przypadku możemy tego systemu użyć. Ja go na przykład użyłem tutaj w pułapce w 100% niewykrywalnej, którą przedstawiłem w jednym z ostatnich filmów. Jeżeli jej nie widzieliście jeszcze, to koniecznie obejrzyjcie film, bo jest to naprawdę ciekawa pułapka. I tutaj jak widzimy, tu mamy stary model, niedokończony, a tutaj jest już nowy model używający tego transportu energii w górę. I to tak jak już wspomniałem, tutaj mamy ten przedłużacz energii, który pozwala nam na przedłużenie energii o kolejne 15 kratek. No i tutaj sygnał dochodzi aż do samej góry. Tutaj kolejny przedłużacz energii, tym razem użyto do niego repeatera. Jak widzimy, system ten jest na pewno dobrą alternatywą do tych systemów, które już znamy. I to by było generalnie na tyle. Przedstawiłem Wam, na czym działanie tego systemu polega, jak go dokładnie stworzyć oraz kilka pozytywnych i negatywnych cech jego użycia. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten system, że spodoba Wam się realizacja, jak Wam to wytłumaczyłem. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Na pewno zmotywuje mnie to do kręcenia dalszych poradników. System możemy świetnie użyć także, jeżeli nie mamy dużego pojęcia o czerwonego proszku, ale także jak budujemy już jakieś trudne systemy, jak na przykład kalkulatory czy zegary. Więc to by było na tyle. Ja mam na imię Patryk, bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie więcej poradników, to zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie, jeżeli chcecie informacje o najnowszych filmach. Jeszcze raz ponownie dziękuję wszystkim za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych filmów i pozdrawiam. Czy wiedziałeś, że ryby można także łowić pod wodą? Płyń, płyń!